Cześć przyjaciele! Wiecie, dlaczego te trzy platformy ponownie znalazły się na szczycie rankingu najlepszych kasyn online w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Wiem, o czym właśnie pomyśleliście. I nie, nie dlatego, że oferują najlepsze bonusy powitalne na rynku, ani dlatego, że mają najpopularniejsze sloty od najlepszych dostawców, ani też dlatego, że posiadają wyjątkowo wygodny interfejs. Te trzy liderujące marki branży, którym ufa ponad pięćdziesiąt milionów graczy na całym świecie, razem zajmują siedemdziesiąt procent globalnego rynku hazardowego. To naprawdę niesamowite liczby. A powód, dla którego od wielu lat z rzędu znajdują się na czele światowych rankingów kasyn online, jest bardzo prosty. Po raz kolejny wypłaciły swoim graczom najwięcej pieniędzy. A które z tych trzech kasyn jest numerem jeden? Tego nikt wam nie powie. To wieczny spór wśród graczy. Użytkownicy z całego świata dyskutują o tym od lat i do dziś nie ma jednoznacznego faworyta. Dlatego zostawiłem linki do oficjalnych stron wszystkich trzech kasyn w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu. Wybierzcie sami. Dziękuję, że obejrzeliście do końca. Grajcie odpowiedzialnie. Do zobaczenia.